Musimy pamiętać o tym, że mamy do wykonania kilka tysięcy kilometrów sieci na terenie całego województwa, praktycznie na każdej jednej gminie, w każdej jednej prawie miejscowości będziemy takie inwestycje podejmowali i sprawność naszych partnerów, czyli urzędów gminnych, miejskich przy wydawaniu decyzji, pozwoleń ułatwi nam bardzo tę pracę, a z drugiej strony da też samorządom pewność, że już za kilka miesięcy dostaną doskonałe narzędzie do tego, aby poprawić swoją efektywność nie tylko urzędów, ale również efektywność ich mieszkańców przez dostęp do sieci szerokopasmowej. Ilość czasu, który poświęciliśmy na negocjacje z Komisją Europejską, z urzędami wyższego szczebla, żeby przygotować w prawidłowy sposób i jak najbardziej doskonały dokumentację i wszystkie procedury wdrożeniowe, spowodowało, że czasu na wykonanie, na realizację samą już budowlaną zostało nam niewiele, bo to jest około jednego roku. Więc ta nasza determinacja, żeby zdążyć, to jest raz, a druga potrzeba właśnie szerokiej współpracy, bliskości i pełnego zaangażowania wszystkich uczestników tego zadania jest niezwykle istotna. Samorządy z jednej strony rozumieją potrzebę tego zaangażowania, ale z drugiej strony wiemy, i to na wielu przykładach, że często dochodzi do takiej sytuacji, że dajemy sobie więcej czasu niż jest na to potrzeba, aby rozstrzygnąć jakieś działania. Dlatego chcielibyśmy pokazać swoją otwartość i zaprosić do konsultacji w przypadku obaw, a z drugiej strony, tak jak pani powiedziała, bardzo nam zależy, żeby podejmowane decyzje były podejmowane szybko i w sposób bardzo jasny, przejrzysty, żeby nie powodowały nam zatorów realizacyjnych.